Long. Ten dom to nie tylko nowe miejsce na ziemi. To rewolucja w sposobie myślenia o życiu. Ten dom powstał na zamówienie naszej klientki, która zleciła nam zaprojektowanie i wybudowanie domu według bardzo konkretnych założeń. Oto rozkład domu Long. Serce domu to strefa dzienna, salon połączony z jadalnią. To 40 m² powierzchni, tyle co cały apartament w bloku. To tutaj toczy się życie całej rodziny. Ten dom z założenia ma integrować rodzinę. Sama kuchnia to prawie 10 m² z miejscem na wyspę. Przestrzeń idealnie skrojona dla każdej mistrzyni i mistrza kuchni. Salon, jadalnia i kuchnia to 50 m². Po lewej stronie od wejścia mamy azyl rodziców. Sypialnię z dwudrzwiowym oknem balkonowym do samej podłogi, z prywatną łazienką i z możliwością wydzielenia garderoby. To w sumie ponad 27 m² miejsca na odpoczynek i prywatne chwile tylko dla siebie. Po drugiej stronie królestwo dzieci. Dwa identyczne 11-metrowe pokoje z oknami do samej podłogi plus wspólna łazienka. Każde dziecko ma swoją przestrzeń. Nie zapomnieliśmy o przemyślanych detalach. Na spiżarnia przy kuchni, mieszcząca nawet 20 metrów bieżących półek oraz wiatrołap z miejscem na pojemną szafę. Dzięki zastosowaniu okien do samej podłogi w każdej sypialni i olbrzymiego okna, HS w salonie jest pretekstem do zbudowania ogromnego tarasu na całej szerokości ściany od ogrodu. To ponad 30 m² dodatkowej przestrzeni wypoczynkowej. Jak to mówią, taras to drugi salon w lecie. A no i olbrzymi strych na wszystkie. Przyda się. To ponad 42 m² powierzchni na wszystko. 116 m² przemyślanej funkcjonalności. W części drugiej opowiemy o sprawach technicznych tego wyjątkowego domu.
Tutaj zaczyna się twoja przyszłość.